Dawno, dawno temu, w roku 2016, dokładnie 24 czerwca, w pewnej krainie zwanej Gościeszynolandią, w tutejszym gimnazjumie zbliżał się czas kanikuły, czyli wakacje. Cieszyli się wszyscy, zarówno żacy, jak i ich mentorzy. Perspektywa wolnego czasu, słońca i przygód radowała prawie wszystkich.
Właśnie, prawie wszystkich. Jedna osoba, a był to książę Bogusław herbu Kij Hokejowy, nie potrafił ukryć swojego smutku. Otóż zbliżało się zakończenie roku szkolnego, a jego drużyna, trzecia G, zniknęła. W klasie nie było nikogo.
Gdzie oni mogą być? Co się z nimi stało? Nie chcą się ze mną pożegnać? Jest mi bardzo smutno. A może zostali porwani?
Pozostali mentorzy próbowali pocieszyć księcia w jego rozpaczy. Księżne polonistyczne Maria i Małgorzata próbowały zainteresować go wybitnymi dziełami polskiej i obcej literatury.
Księżniczki informatyczne Anna I i Anna II chciały odwrócić uwagę księcia od jego problemów, proponując najnowsze osiągnięcia w dziedzinie informatyki.
Wreszcie całej sytuacji nie mógł znieść sam król Zbysław I, który postanowił przywołać księcia Bogusława do porządku.
Cóż ja słyszę, książę Bogusławie? Zbliżają się wakacje, wszyscy dzielą się radością, a ty w rozpaczy? Weź się w garść, oddział trzecia G na pewno wróci. A ty, książę, zajmij się jakąś pracą, chociażby porządkami w kantorku sportowym.
Przykro mi, wasza królewska mość. Nie mogę. Jestem w ciężkiej rozpaczy. Niech książę Ryszard Sportowy zrobić to raczy.
Jak sobie życzysz, książę, jednak proszę, znajdź sobie jakieś inne miejsce do przeżywania swej rozpaczy. Po co mącić radość innych twym smutnym widokiem?
Słuchaj, co się stało z naszą klasą? Gdzie oni są?
Trzeba ich jak najszybciej odnaleźć. Musimy się pożegnać z księciem Bogusławem.
Podobno jest w ciężkiej rozpaczy. Zapewne sądzi, że o nim zapomnieliśmy.
Tym bardziej musimy znaleźć cały oddział trzecia G.
Słyszałaś? Ktoś krzyczy.
Poczekaj, pójdę sprawdzić, co się dzieje.
I co to było?
Daj spokój, to Baśka złamała paznokieć.
Wołała ratunku z powodu złamanego paznokcia?
Ty jako mężczyzna tego nie zrozumiesz.
Przynajmniej wiemy, że jest na miejscu.
Słuchajcie, ale sensacja! Chłopaki są w telewizji.
Jak to? Co oni tam robią?
Biorą udział w programie Must Be The Music. Zaraz pokażą ich występ.
Włączcie telewizor, a ja wysłałam do nich SMS-a, żeby jak najszybciej wrócili.
To było straszne. Kto jeszcze śpiewa takie piosenki? I te garniturki.
Ja uważam, że to było świetne, takie w stylu retro.
Co się stało, dlaczego oni uciekli?
Pewnie opinia Kory ich wystraszyła.
Zdaje się, że dostali twoją wiadomość.
Ale to nie zmienia sytuacji, że nadal brakuje połowy oddziału 3G.
Ja wiem, gdzie są Rafał Jan.
Wiesz i nic nie mówisz?
Myślałem, że też wiecie. Są tam, gdzie zwykle. Siedzą pod sklepem i delektują się wysoko bąbelkową oranżadą kolorową.
To biegnij tam i ściągnij ich tutaj.
Na razie to niemożliwe. Zdaje się, że przesadzili trochę z ilością tego napoju. Trzeba poczekać, aż bąbelki ulotnią się do atmosfery.
Nie zawracajmy sobie teraz tym głowy. Najważniejsze, że są i że są w pobliżu.
Ale gdzie są pozostali? Brakuje jeszcze kilku chłopaków, no i dziewczyn.
Widzę, że jesteście mocno niezorientowani. Chłopaki są w Paryżu.
Jak to w Paryżu? Co oni tam robią?
Jak to co? Pojechali na Euro.
Ja już im pokażę euro. Dzwoń do nich natychmiast. Muszą wracać.
Chłopaki? Co robi ta? Musi ta wracać. Nasz Bogusław w ciężkiej rozpaczy. Co? Natalia goda, że natychmiast. No dobra, będziemy czekać. Powiedzieli, że się pakują i wracają.
No to pozostaje jeszcze kwestia nieobecności dziewczyn.
Ja wiem, gdzie one są.
Mów szybko gdzie? Przecież musimy jak najszybciej odnaleźć cały oddział 3G, bo inaczej książę Bogusław nie wybaczy nam takiego pożegnania roku szkolnego.
Ojej, zaraz, przecież wiecie, że miałam ostatnio ciężkie chwile w życiu.
Daj już spokój z tym paznokciem, mów szybko, gdzie one są?
Jak to gdzie? Pojechały na Top Model, chcą zostać światowej sławy modelkami. Zresztą sami zobaczcie.
O nie, dzwonię tam.
Wszystkie dziewczyny świetnie wyglądacie i na modelki się nadajecie. Sorry? Yes, co się stało? A, oczywiście, zaraz im powiem. Spieszmy się do Polski, jakiś Bogusław chce się z wami koniecznie spotkać.
Dzisiaj zakończenie roku, musimy natychmiast wracać.
Nareszcie, jesteśmy wszyscy w komplecie. Możemy teraz poprosić księcia Bogusława.
Jesteście, nie zapomnieliście o mnie.
Nie tylko nie zapomnieliśmy, ale mamy dla pana niespodziankę.
Tam dzisiaj więcej wolno, bo matura jest w kieszeni, bo się ma już to świadectwo dojrzałości. Tęskno nam za parę szkolnych dni, to chyba się nie zmieni, chociaż zawsze się marzyło o wolności. Profesorze, pókiś jeszcze blisko nas. Profesorze, wysłuchaj, póki czas. Profesorze, pókiś jeszcze blisko nas. Profesorze, wysłuchaj, póki czas. Tą piosenką cię żegnamy, profesorze. Nasze myśli będą zawsze z tobą szły. Tą piosenką przepraszamy, profesorze. Za kłopoty przepraszamy i za łzy. To jest nasze, profesorze, pożegnanie, a niełatwo nam się rozstać, co tu kryć. Przyjemamy rozwiązywać te zadanie, jak uczciwie i mądrze żyć.
Teraz to ja się cieszę z zakończenia roku szkolnego. Oddział trzecia G to wspaniały oddział.
Wszystko dobrze, co się dobrze kończy. Klasa druga trzeciej życzy przyjaznych progów szkół nowych, przyjaciół niestandardowych, pięknych z ludźmi relacji i słonecznych wakacji.